Cześć, witamy ponownie na kanale HUSATOR. Za mną stoi Barton GT 125 i Junak RX One 125, rocznik 2023, homologacja Euro 5, czyli najnowsze modele, które obecnie mamy na rynku. Wcześniej pokazywałem, czym się różnią, jakie można zastosować opony, na przykład do Bartona GT 125, a dzisiaj już pokażę Wam, jak jeździ Junak RX One chłodzony cieczą w Euro 5 najnowszej produkcji oraz jak jeździ Barton GT 125, bo już wcześniej wspominałem na prezentacji tego najnowszego modelu, że jest ten moduł Jesona z powiększoną mapą, odblokowany, jeździ dynamicznie i kręci się do 10 tysięcy i prędkość jest powyżej 102 km, jak to było w wersjach poprzednich. Czy tak jest rzeczywiście? Oglądajcie dzisiejszy materiał. Zapraszam do oglądania. Na pierwszy strzał idzie Barton GT 125 na module Jeson, który jest jakby zwiększoną, ma mapę poszerzoną i pokażę Wam, jak tym motocyklem się jeździ. Będziecie już mieć komplet, jeśli chodzi o dobór motocykla dla siebie, jak planowaliście kupić właśnie Bartona GT 125. Ja już jestem po pierwszych kilometrach, mamy około 2 kilometrów. No i powiem Wam szczerze, że Bartonem GT 125 już wcześniej Wam to mówiłem, tylko nie miałem możliwości Wam tego nagrać. Jeździ się rewelacyjnie. Pięciostopniowa skrzynia biegów, bardzo dynamiczne przełożenia, kręci się to 10 tysięcy obrotów i co najważniejsze, mamy tą prędkość maksymalną większą. Poprzedni Gietek, jak dobrze wiecie, na poprzednim module Jesona 102 km na godzinę i go odcinało, czyli już była po prostu uboższa mapa. Tutaj tego nie ma. Ja osiągnąłem na bardzo krótkim, co prawda z delikatnej górki, ale on, przypomnę, na dotarciu, 110 km na godzinę. Wynik rewelacyjny, a teraz zobaczymy, ile osiągnie pod naszą góreczkę. Jedziemy w stronę elektrowni Pole i mam nadzieję, że test będzie bardzo fajny. Lecimy.
I co widzieliście, jak to się wkręca? Naprawdę świetnie. Ja uważam, że to jeździ rewelacyjnie. No i teraz czas na testy, ale odwrotny, czyli lecimy z tej samej góreczki. Zobaczymy, ile teraz osiągnie. Koniec testów Bartona GT 125. Uważam, bardzo dynamiczny motocykl, fajnie się nim jeździ, bardzo wygodnie się na nim siedzi przy moim wzroście 187 cm. Prędkość zadowalająca, przypomnę, pojazd jeszcze na dotarciu, warunki względne, wracałem na przykład z górki pod bardzo duży wiatr, więc też było bardzo ciężko osiągnąć te 110, ale uwierzcie mi, naprawdę jechałem tyle. Z drugiej strony, gdzie było z wiaderkiem, więc on jak się dotrze, na pewno po 1000-1500 km będzie zdecydowanie lepiej jeździł. A teraz czas na Bartona GT, Borze Junaka RX One 125. Mam już za sobą pierwsze kilometry również na RX-One. Wrażenie jest troszeczkę inne. Junak RX One z racji tego, że ma silnik chłodzony cieczą, ma 6-stopniową skrzynię biegów, jest może mniej dynamiczny na tych biegach początkowych. Nie czujemy takiego przyspieszenia, nie czujemy takiej prędkości, ale tutaj jak już w momencie, kiedy mamy nawet piątkę, szóstkę, za mną, przypominam, jest tutaj wiadukt na rzece Małej Panwi pod naszym salonem. No spokojnie nawet przy prędkości 90-95 na szóstym biegu mogłem normalnie wyprzedzać, bo tutaj kierowca mi zrobił miejsce, do 100-102 km na godzinę, czyli ten bieg nam się troszeczkę wydłuża, ale potem z góreczki jak jechałem, no prędkość wyszła 111, 112, więc te 2 km różnicy na korzyść RX-One'a, ale to tylko ze względu na to, że ma ten bieg, czyli Barton GT na pewno żywszy, dynamiczniejszy w biegach od 1 do 4, a tutaj w RX-One z racji tego, że no to też jest stricte turystyk, mamy tam sześciostopniową skrzynię biegów, lepiej się sprawdza na pewno w wyższych obrotach, mamy ten dodatkowy bieg i mamy pewnie też prędkość maksymalną minimalnie większą, pomimo, jak widzicie, dodatkowego gabarytu w postaci kufrów i tych wszystkich gmoli, co tutaj są. No teraz lecimy oczywiście na nasz tester, czyli jedziemy w stronę elektrowni Opole pod góreczkę.
Jak widzieliście, ta szósty stopień biegów jest rewelacyjny. Przyspiesza nawet pod dużą górkę, a teraz lecimy z góreczki. Ja już właśnie wróciłem z testów. Obydwoma pojazdami jeździ się świetnie. Barton GT nie jest wyposażony w dodatkowe gmole, nie jest wyposażony w dodatkowe kufry jeszcze, bo przypomnę, już niedługo będziemy mieć w ofercie swojej kufry oraz stelaż. Piszcie, dzwońcie co jakiś czas, czy już takie coś mamy. I jak tutaj mogę porównać? Tak jak powiedziałem, jak już w moim miejscu, gdzie zawsze nagrywam przed wjazdem na naszą górkę w stronę elektrowni. Barton GT bardziej żywy, bardziej dynamiczny z racji swojego silnika na tych biegach 1.4. Szybciej osiągniemy tą prędkość nawet 100-105 km na godzinę, ale już w wyższych obrotach, przy wyższych prędkościach góruje nad nim Junak RX One 125, bardziej elastyczna skrzynia biegów, nie jest aż taka dynamiczna, ale już wtedy na tym szóstym biegu wbijamy sobie, jedziemy czy przez autostradę, prędkość przelotowa po dotarciu spokojnie 105-106 km na godzinę. Nie możemy go zmapować jeszcze, ale raczej tego modułu na pewno nie będziemy robić. Może wrócą Delphi i wtedy będziemy działać, ale już jest mapa naprawdę poszerzona. To ile mają koni mechaniczne RX One znajdziecie na naszym kanale YouTube. Niedawno pokazywaliśmy prezentację najnowszego RX One'a, więc ja jestem bardzo zadowolony. Pojeździłem sobie, teraz ładujemy, bo trasa bardzo daleka. Musimy powywozić bardzo dużo pojazdów, więc śledźcie na bieżąco nasze Instagrama, Facebook oraz TikToka, no i karta Shorts na naszym kanale YouTube. Przypominam, pojazdy można zamawiać na naszej stronie husator.pl, mailowo biuro@husator.pl i telefonicznie na mój numer telefonu jest w opisie. Ja mam na imię Arek i reprezentujemy firmę HUSATOR. Do zobaczenia, cześć.